Kochani czciciele Matki Bożej Fatimskiej, cudowny jest dzisiejszy wieczór, który składamy naszej Pani we wrześniowy czas, gdy wrzos kwitnie wśród pól, wiara zaś rozbrzmiewa w naszych sercach swoim oddechem. Jesienny pejzaż maluje się w dali barwami wiary i Bożej chwały. W tym czasie modlitwą ku niej się zwracamy, by Matka prowadziła nas swoimi śladami. Przychodzimy zatem do Ciebie tego wieczoru, Matko kochana, by ukochać ojczyznę i rodzinę piękną. W ten wieczór wrześniowy, cudowny i zarazem pełen zadumy, tu w pięknym Tymbarku, otoczonym kolorowym drzewostanem wołamy: weź, Matko, Pani Fatimska, od nas, od ludu, od dzieci, od Polski bukiet kwiatów pięknych, biało-czerwonych, najukochańszych, najmilszych, szalonych, biało-czerwonych, jak pisał Konstanty Ildefons Gałczyński. Ale pamiętamy także, że wrzesień jest nie tylko miesiącem wrzosów i kwiatów, ale i miesiącem bólu, który został zapisany w dziejach naszej ojczyzny, bo był wrzesień, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Pamięć i ofiara. Tak trudno zapomnieć tę datę roku tamtego i chyba nigdy nie wolno nam w historii prawdy tej daty zapomnieć, bo kimże bylibyśmy, gdybyśmy zapomnieli? Kamienie zaczęłyby wołać. To właśnie wtedy huk bomb rozdarł polskie niebo, a pokój przemienił się w dramat wojny. To był czas krwi i łez, czas grobów i utraty nadziei. Czy można zapomnieć? Czy można milczeć? Szacunku do tych dni historii września chcę dzisiaj zawołać tutaj, w waszym kościele: Polsko, Ty nasza Ojczyzno. Całujemy Twoje święte kamienie jak relikwie w osiemdziesiątą szóstą rocznicę już tamtego września.
Bierzemy, bierzemy garść Twojej ziemi przesiąkniętej krwią męczenników. Choć w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, czterdziestym piątym odebrano nam wolność i zabrano tych, którzy życie oddali za Ciebie i naród, to my jesteśmy Tobie wolni. To oni, synowie i córki polskiej ziemi, szli na śmierć po kolei jak kamienie rzucane na szaniec. Przyzywam was dzisiaj, bracia, żołnierze, rodzice, nauczyciele i dzieci kochane. Gdziekolwiek zostały wasze prochy, w Katyniu, w Oświęcimiu czy w Monte Cassino, słyszymy wasze wołanie za naszym niezwykłym poetą, literatem Cyprianem Kamilem Norwidem, za naszą i waszą wolność. Duszę oddaliście Bogu, tak, to prawda, a ciała ziemi, zaś serca ojczyźnie. Nie mogliście przecież inaczej, trzeba było umrzeć, abyśmy my mogli żyć. Trzeba było umrzeć, abyśmy my żyli w wolnym i suwerennym kraju. Bo widzisz, wolność krzyżami się mierzy, a miłość miłością się tworzy. Zaś Brandstätter, przeżywszy dramat wojny, modlił się tak pięknie: więc idę za Tobą, Chryste, przez ciemności, przez zwątpienia, aż do jasności, która nie zna zachodu. To są, kochani, słowa, które kształtują naszą wiarę i naszą nadzieję. To są słowa, które prowadzą nas dzisiaj tutaj, w waszym Tymbarku do Matki Fatimskiej. Bracia moi, siostry drogie, ale wrzesień to także czas wiary, historii i nadziei. Niezwykły przecież miesiąc słoneczny i siewny, wielki, dumny, subtelny, bo ma w sobie niezwykły magnetyzm, przyciąga na święta kościelne, jak i wydarzenia historii naszego narodu. To miesiąc, w którym Maryja, Matka Fatimska, przychodzi do nas z orędziem nadziei i pokoju, bo Maryja jest matką, która nigdy nie opuszcza swoich dzieci. W Fatimie ukazała się prostym pasterzom, aby przypomnieć, że przyszłość świata zależy od modlitwy, pokuty i zawierzenia się Bogu. My to wiemy. My ten testament świata rozumiemy. I dlatego dzisiaj w sposób szczególny niech wybrzmią te słowa wołania o pokój. To właśnie ona nazwana została przez wielkiego rodaka Jana Pawła drugiego gwiazdą przewodnią pielgrzymującego Kościoła.
Kochani, pewna mama opowiadała mi, jak w czasie choroby swojego dziecka codziennie powierzała je Maryi. Mówiła, nie miałam już własnej siły, ale czułam, że ona niesie mnie przez każdy dzień. I rzeczywiście dziecko odzyskało zdrowie. Ten prosty przykład pokazuje, że Maryja jest obecna nie tylko w wydarzeniach historii, które się dokonały, ale jest obecna również w życiu każdego z nas. Wraz z nią uczymy się, że nadzieja nie zawodzi. Jak nie zawiodła ta nadzieja w tamtych czasach trudnych i dramatycznych naszej ojczyzny. Dlaczego, zapytasz? Bo nadzieja zakorzeniona jest w Bogu, który jest wierny. Wreszcie to miesiąc, który przypomina nam wołanie naszych poetów: Polsko, ojczyzno nasza, Ty jesteś jak zdrowie, ile Cię trzeba cenić, ten tylko się dowie. Wciąż przecież znamy Adama Mickiewicza. I dziś powtarzamy te słowa, bo ojczyzna pozostaje dla nas wartością, dla której warto żyć, warto się modlić i warto składać ofiarę. U was, kochani, w tym wrześniu roku jubileuszowego Anno Domini dwa tysiące dwudziestego piątego rozpoczynają się misje święte. W dwutysięcznym roku Jan Paweł drugi, nasz papież, wołał: otwórzcie drzwi Chrystusowi. Był to też rok jubileuszowy. A papież Franciszek, ustanawiając ten rok, mówił: jesteśmy pielgrzymami nadziei. Dlatego w tym miejscu, tutaj, rozpoczynacie jutro szczególną drogę, jakąż zapytasz, wiesz, misje święte, najważniejsze, bo w roku jubileuszowym. Dzisiejsze nabożeństwo fatimskie staje się niejako bramą, która otwiera was na czas misji świętych. Misje święte to wołanie Kościoła, który powie do mnie i do ciebie: zatrzymaj się, mój pielgrzymie nadziei, zatrzymaj się, współczesny człowieku, pomyśl, dokąd idziesz. Dlatego odnówmy serca, otwórzmy serca, wróćmy do Boga, pogódźmy się z bratem i siostrą, otwórzmy dom dla miłości i pokoju, otwórzmy drzwi Chrystusowi, może jeszcze raz w tym Roku trzeba zawołać z mocą i siłą, z wielkim przekonaniem. Bo kochani, to czas, gdy każdy z nas jest zaproszony, by na nowo odkryć, że wraz z Maryją jesteśmy pielgrzymami nadziei. Nie jesteśmy samotnymi wędrowcami, bo jesteśmy katolikami, a katolik jest pielgrzymem nadziei w wierze. Jesteśmy wspólnotą serc prowadzonych przez Matkę do jej Syna. Tak jak w Fatimie Maryja wezwała do nawrócenia, tak i tutaj wzywa nas do przemiany serca. Misje święte to szczególny czas łaski, której nie możemy zmarnować. Bracia moi, siostry drogie, Maryja jest z nami. Była w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, była w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, była w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Była w podziemnych kaplicach, w lasach, w sercach żołnierzy i matek, przemiany i transformacji naszego życia społecznego. Jest i dzisiaj tutaj, w Tymbarku, w naszych i waszych rodzinach. Dlatego powierzmy jej czas Misji Świętych. Niech prowadzi nas przez te dni modlitwy i odnowy. Niech uczy nas nadziei silniejszej niż strach, kiedy mówi i woła: nie bójcie się. Niech uczy nas wiary głębszej niż zwątpienie. Niech uczy nas miłości mocniejszej niż śmierć. Zatem, Matko Fatimska, Matko Września Cierpiącego, Matko Krzyża Chrystusowego, Pani Fatimska, proszę, prowadź nas, Twoje dzieci tej ziemi, w pielgrzymce nadziei ku Chrystusowi, która jest naszą nadzieją, wolnością, siłą i przyszłością. Jak zapisze przecież nasza poetka Maria Konopnicka. Przecież nigdym ja Ciebie, ludu, nie rzuciła, nigdym od Ciebie nie odjęła lica. Jam po dawnemu, moc Twoja i siła. Nie bój się, Bóg rodzica. Amen. Wierzę w jednego Boga.